Wyobraź sobie, że w jednej chwili tracisz grunt pod nogami, problemy piętrzą się niczym góry, a ty nie wiesz, co dalej. Witaj na kanale Filozofia Stoicka, gdzie starożytna mądrość staje się światłem na najciemniejsze dni. Dziś, w obliczu tego chaosu, pokażemy trzynaście stoickich sposobów na zachowanie spokoju, nawet gdy wszystko zdaje się walić. Ale zanim przejdziemy dalej, musimy zrobić pierwszy, najważniejszy krok – zaakceptować rzeczywistość taką, jaka jest. To nie oznacza zaprzeczania bólowi, strachowi czy frustracji, to uznanie, że masz przed sobą coś nieuniknionego i że pokój pojawi się dopiero wtedy, gdy przestaniesz walczyć z tym, czego nie możesz zmienić. Stoicy przypominają nam, że opór wobec rzeczywistości to jak płynięcie pod prąd, wyczerpujesz się, ale nigdy nie posuwasz się naprzód. Epiktet mówił, że to nie wydarzenia nas niepokoją, lecz nasze opinie o nich. Zaakceptować to nie to samo, co się poddać, to porzucić wewnętrzną walkę z okolicznościami. Wyobraź sobie, że ktoś podaje ci kielich z trucizną, zaakceptowanie oznacza nie wypicie jej, ale również zaprzestanie walki z samym kielichem. Już to przynosi ogromną ulgę, kiedy przestajesz walczyć, gniew maleje, strach się rozprasza, a serce znajduje pewny grunt, by zacząć działać. Na przykład, jeśli borykasz się ze stratami finansowymi, akceptacja oznacza przyjęcie powagi sytuacji, ale też odrzucenie bezużytecznego poczucia winy. Gdy pandemia lub kryzys społeczny cię dotyka, akceptacja nie jest rezygnacją, ale drzwiami do spokoju. A ten spokój prowadzi nas do drugiej zasady – zdecydować, co od nas zależy, a co nie. Na razie nie będziemy ćwiczyć konkretnych technik, ale zastanów się, czy nie marnujesz energii, walcząc z czymś, co jest poza twoim zasięgiem? Skomentuj, czy to w tobie rezonuje? Nasz kolejny krok pokaże ci, jak odróżniać wewnętrzne i zewnętrzne pola walki i jak przenieść siłę tam, gdzie ma ona rzeczywiste znaczenie. Pamiętaj, akceptacja to nie poddanie się, to oparcie się na własnych korzeniach, nawet gdy świat się chwieje, i rozpoznanie, że twój spokój tkwi w zaprzestaniu walki z tym, co nieuniknione, by móc działać mądrze, bez emocjonalnego wycieńczenia, bez ucieczki czy zaprzeczenia. To jest żywy stoicyzm, pulsujący w każdym oddechu, w każdej chwili wewnętrznej ciszy. Jeśli w pierwszym kroku oddaliśmy się akceptacji rzeczywistości takiej, jaka jest, surowej, nieprzewidywalnej i często brutalnej, teraz wchodzimy w drugi kluczowy filar stoicyzmu, jasne rozróżnienie tego, co zależy od nas, a co nie. Może się to wydawać proste, ale to jedno z najpotężniejszych narzędzi, by zachować spokój pośród chaosu. Wyobraź sobie, że jesteś na środku sztormu na morzu. Fale są ogromne, niebo ciemne, wszystko zdaje się rozpadać. Czy możesz kontrolować morze? Niebo? Wiatr? Nie.
Ale możesz kontrolować ster. Możesz wybrać kierunek swojej łodzi. Stoicy nazywali to rozróżnienie dychotomią kontroli i to właśnie ta świadomość oddziela tych, którzy toną, od tych, którzy przetrwają nawet najgorsze burze. Epiktet mówił, że kluczem do wolności jest skupienie całej naszej energii na tym, co od nas zależy. To nasze działania, nasze myśli, nasze osądy i reakcje. Nic więcej. Wszystko poza tym, opinie innych, wydarzenia zewnętrzne, zachowanie innych ludzi, a nawet los, należy przyjąć ze spokojem, ponieważ nie jest w naszej mocy ich zmienić. Czy czujesz, jaką ulgę to przynosi? Ile razy wyczerpywałeś się emocjonalnie, próbując kontrolować coś, co było poza twoim zasięgiem? Próbując zmienić kogoś, kto nie chciał się zmienić? Próbując przewidzieć przyszłość, z lękiem przed tym, co może nadejść? Teraz weź głęboki oddech i zapytaj siebie, co dokładnie mogę zrobić w tej chwili? To proste pytanie może całkowicie zmienić twoje postrzeganie kryzysu. Gdy cierpimy, nasz umysł naturalnie kieruje się na zewnątrz. Szukamy winnych, odpowiedzi, szybkich rozwiązań. Ale stoicyzm zaprasza nas do spojrzenia do wewnątrz, tam, gdzie naprawdę mamy wpływ. Jeśli jesteś krytykowany, nie możesz kontrolować słów innych, ale możesz kontrolować swoją reakcję. Jeśli straciłeś pracę, nie możesz zmienić przeszłości, ale możesz wybrać, jak na to zareagujesz. Jeśli choroba zapukała do twoich drzwi, może nie masz kontroli nad diagnozą, ale możesz wybrać godność, spokój i jasność umysłu w obliczu leczenia. To rozróżnienie to nie tylko narzędzie mentalne, to tarcza emocjonalna. Bo gdy odpuszczasz to, co poza twoim wpływem, przestajesz karmić lęk i zaczynasz kultywować obecność. A obecność cię kotwiczy. Gdy jesteś zakotwiczony, strach staje się tylko chmurą, a nie huraganem. Stoik to nie ten, kto nie czuje bólu, ale ten, kto wie, gdzie skierować swoją energię. A dobrze ukierunkowana energia zamienia się w siłę. Siłę, by przetrwać. Siłę, by działać. Siłę, by zmieniać. Ale na tej ścieżce czyha pewna pułapka. Wielu myśli, że zaakceptować to znaczy się pogodzić. I tu stoicyzm wnosi głęboką subtelność. Akceptacja nie oznacza braku działania. To działanie skupione wyłącznie na tym, co możliwe. Jak ktoś, kto w środku pożaru nie wpada w panikę, lecz pyta, jaki jest następny możliwy krok? I wykonuje właśnie ten krok. Zdecydowanie. Jasno. Ze spokojem. Zatrzymaj się teraz na moment i pomyśl, w jakich obszarach swojego życia tracisz energię, próbując zmienić to, co niezmienne? A z drugiej strony, jakie decyzje możesz podjąć dziś, teraz, które w pełni zależą od ciebie?
Napisz w komentarzu, ta refleksja może być światłem na drodze kogoś, kto, tak jak ty, szuka równowagi pośród burzy. W kolejnym odcinku poruszymy jeszcze bardziej poruszającą ideę stoicką, nietrwałość wszystkiego, co nas spotyka. Świadomość, że wszystko przemija, również ból, również strach, to jedna z najgłębszych tajemnic spokoju w najtrudniejszych chwilach. Ale zanim tam przejdziemy, zapamiętaj to zdanie Epikteta. Szczęście i wolność zaczynają się od jasnego zrozumienia jednej zasady. Niektóre rzeczy zależą od nas, a inne nie. Gdy opanujesz tę zasadę, zrobiłeś już pierwszy wielki krok ku wewnętrznej wolności. Gdy zrozumiemy, co od nas zależy, zaczynamy dostrzegać rzeczywistość z jaśniejszym umysłem. Ale wciąż jest coś, co może nas sparaliżować, uczucie, że cierpienie potrwa wiecznie. Ile razy w środku kryzysu myślałeś, nigdy się z tego nie wydostanę? Ile bezsennych nocy minęło pod znakiem myśli, to nigdy się nie poprawi? To jedno z największych złudzeń rozdartego umysłu wiara, że ciężka teraźniejszość jest wieczna. Dlatego trzeci stoicki filar, nad którym cię zapraszam do refleksji, brzmi: wszystko jest przemijające, absolutnie wszystko. Czas, milczący i bezstronny, płynie dalej. A wraz z nim wszystko się zmienia, również ból. Stoicy głęboko rozumieli naturę nietrwałości życia. Seneka, na przykład, pisał, że nic nie jest bardziej stałe niż zmiana. Mówił, nic nie trwa wiecznie, nawet burze. I co to oznacza w praktyce? To, że nawet najsilniejszy ból, największy strach czy najgłębszy chaos nie mają siły trwać wiecznie. Ustępują, bo wszystko przemija. Radość przemija. Sukces przemija. Młodość przemija. A także smutek przemija. Ta prawda, choć trudna, może być wyzwalająca. Uczy nas, by nie przywiązywać się do żadnej emocji, jakby to była kres drogi. Bo nią nie jest. To tylko zakręt. I droga wciąż się toczy. Ta świadomość całkowicie zmienia naszą relację z cierpieniem. Kiedy wierzysz, że tkwi w nieskończonej rozpaczy, twój system emocjonalny pada. Ale gdy rozumiesz, że cierpienie ma cykl, narasta, osiąga szczyt, a potem ustępuje, stajesz się bardziej odporny. Zyskujesz cierpliwość. Zyskujesz mądrość. Stoik obserwuje własny strach z dystansu, jakby obserwował burzę z góry. Wie, że niebo się rozjaśni, bo widział inne chmury płynące. I ty też widziałeś. Pomysł o wszystkich tych momentach, gdy sądziłeś, że nie podołasz i poradziłeś sobie. Pomyśl o wszystkim, co już przetrwałeś. Dlaczego teraz miałoby być inaczej?
Nietrwałość uczy nas też doceniać chwilę, nawet jeśli nie jest idealna. Bo skoro wszystko się zmienia, uczymy się być obecni tu i teraz. Nawet w bólu jest coś, co można poczuć, czego można się nauczyć, czegoś dotknąć. I to coś może stać się złotem na twojej drodze, jeśli pozwolisz. Marek Aureliusz, cesarz filozof, pisał do siebie: obserwuj, jak wszystko się nieustannie zmienia i przyzwyczaj się do tego, że natura nic nie zatrzymuje. Otoczony wojną, zdradą, chorobami, mimo to wybierał patrzeć na nieprzemijalność jako sposób na nieprzywiązywanie się ani do przyjemności, ani do bólu. Bowiem tu pojawia się zaproszenie do głębokiej refleksji. Jakiego bólu w swoim życiu ciągle trzymasz, jakby miał trwać wiecznie? Czego jeszcze nie puściłeś, bo głęboko w sercu wierzysz, że tak będzie zawsze? Może to strata, zawód, dawna wina. A co jeśli wszystko to już naturalnie się rozpuszcza i pozostał w tobie jedynie nawyk cierpienia? To mocne, wiem. Ale bardzo często podtrzymujemy płomień bólu tylko dlatego, że nie potrafimy wyobrazić sobie, kim bylibyśmy bez niego. Dziś zapraszam cię do wyobrażenia, wyobraź sobie wolność. Spokój. Życie w chwili, w której wszystko dziś cię pochłaniające zostało za tobą. Jak byś się poczuł? Podziel się w komentarzu, który moment twojego życia był najtrudniejszy, ale i który przezwyciężyłeś. Ten prosty gest może zainspirować innych, by dostrzegli, że ból mija. Strach nie trwa. Mrok także się kiedyś kończy. A jeśli nadal jesteś pośrodku burzy, pamiętaj, ona nie jest po to, by zostać. Ona przyszła, by odejść. Jesteś większy od tego momentu. I czas jest po twojej stronie, jeśli masz cierpliwość i odwagę, by pokonać każdy dzień krok po kroku. W następnym bloku wkroczymy w kolejny stoicki filar, że to nasze oceny, a nie same zdarzenia, są prawdziwymi źródłami cierpienia. Przygotuj się na przełom, bo bardzo często problemem nie jest to, co się wydarza, ale to, co o tym myślimy. Teraz, gdy zrozumiałeś, że wszystko jest przemijające, możemy zrobić krok jeszcze głębiej ku równowadze emocjonalnej. Bo nawet wiedząc, że kryzys nie trwa wiecznie, może nas wciąż więzić sposób, w jaki to interpretujemy. Stoicy twierdzili, że to nie rzeczy nas krzywdzą, ale osądy, które o nich wydajemy, i oto jeden z najbardziej rewolucyjnych zasad stoicyzmu: to nie fakt cię niszczy, ale to, co o nim myślisz. Pomyśl o tym. Ta sama sytuacja może wzbudzić zupełnie inne reakcje u różnych ludzi. Zwolnienie z pracy, na przykład. Dla jednego może być końcem świata, ruiną, upadkiem poczucia wartości. Dla innego możliwością rozpoczęcia na nowo, poszukania drogi bliższej jego wartościom. Co się zmieniło? Fakt nie zmienił się, zmieniła się interpretacja. I to właśnie interpretacja jest miejscem, gdzie rodzi się cierpienie, albo nie. Epiktet mówił, ludzie nie są poruszeni przez rzeczy, ale przez poglądy, które o nich mają.
I ta myśl, jeśli weźmiesz ją sobie głęboko do serca, może uwolnić cię od wielu cierpień. Zastanówmy się nad tym. Wyobraź sobie, że ktoś cię krytykuje. Fakt, ktoś wypowiedział o tobie negatywną opinię. To, samo w sobie, to tylko wydarzenie. Ale twój umysł zaczyna działać, nie lubią mnie, jestem porażką, nigdy nikogo nie zadowolę. Gotowe. Krytyka przemieniła się w ból. A ból w cierpienie. Wszystko przez osądy, które stworzyłeś. A teraz wyobraź inną możliwość, ktoś cię skrytykował, a ty myślisz, ta opinia mówi więcej o tej osobie niż o mnie, albo zastanowię się, czy jest tu coś wartościowego, a to, co nie, odrzucę. To samo zdarzenie, lecz inna interpretacja. A więc inny wpływ emocjonalny. Stoik nie próbuje zaprzeczać faktom. Nie udaje, że wszystko jest dobrze, gdy nie jest. Ale pyta siebie, co ja sobie o tym mówię? Bo to tam leży źródło bólu. Ile razy powiększyłeś swój ból poprzez własne interpretacje? Ile razy jedno zdanie stało się wyrokiem, bo twój umysł postanowił zbudować wokół niego dramat? To nie twoja wina, to automatyczne działanie ludzkiego umysłu. Ale dobra wiadomość, możesz to przerwać. Możesz się wytrenować, by obserwować myśli z dystansem i mądrze wybierać, w co uwierzysz. Marek Aureliusz nauczył nas rozróżniać fakt od osądu. Pisał, jeśli cierpisz z powodu czegoś zewnętrznego, ból nie pochodzi od tej rzeczy, ale od twojej oceny jej, a to możesz unieważnić w każdej chwili. To zaproszenie do wolności wewnętrznej. Możesz wybrać, by widzieć fakty inaczej. Możesz wybierać interpretacje, które prowadzą do nauki, a nie cierpienia. I to nie jest zaprzeczenie, to siła. To osobista moc. To panowanie nad umysłem. I pytam cię, jakie historie opowiadasz sobie samemu o problemach w swoim życiu? Jakie nar stworzyłeś, które może nie są całkowicie prawdziwe, ale uwierzyłeś w nie tak długo, że stały się częścią twojej tożsamości? Nie dam rady, zawsze mnie zdradzają, nic mi się nie udaje, to tylko myśli, nie absolutne prawdy. A kiedy zmieniasz te osądy, zmieniasz również swoje przeżycia emocjonalne. Podziel się w komentarzu jakimś negatywnym przekonaniem, które udało ci się już przekształcić. Może to była drobna zmiana, ale przyniosła ogromny wpływ w twoim życiu. Kiedy to robisz, inspirujesz innych do zakwestionowania swoich własnych wewnętrznych historii. I, jak mówili stoicy, kto opanuje samego siebie, jest potężniejszy niż ten, kto zdobywa miasta. W następnym bloku zastanowimy się nad kolejną potężną zasadą, praktyką aktywnej akceptacji. Bo kiedy akceptujemy to, czego nie możemy zmienić, otwieramy przestrzeń, by przemienić to, co jest w naszym zasięgu.
Dotarliśmy wreszcie do jednego z centralnych filarów stoicyzmu, aktywnej akceptacji. I może tu tkwi jedno z największych nieporozumień dotyczących tej filozofii. Wiele osób myli akceptację z rezygnacją, spuszczeniem głowy i poddaniem się. Ale dla stoików akceptacja jest przeciwieństwem uległości, to najwyższy akt odwagi. To uznanie tego, co przekracza naszą kontrolę i wykorzystanie jasności umysłu, by działać stanowczo tam, gdzie mamy wpływ. Epiktet powiedział, niektóre rzeczy są zależne od nas, inne nie. To proste rozróżnienie może całkowicie zmienić sposób, w jaki stawiamy czoła kryzysom. Ile razy wyczerpywałeś się próbując zmienić rzeczy, nad którymi nie miałeś kontroli? Decyzje innych, przeszłość, nieoczekiwane zdarzenia? A równocześnie, ile razy zaniechałeś działania tam, gdzie mógłbyś wpłynąć na swoje nawyki, postawy, myśli? Akceptacja stoicka zaczyna się od szczerego spojrzenia na świat takim, jaki jest, a nie jakim chcielibyśmy go widzieć. Akceptacja to nie słowa, wszystko jest w porządku, to stwierdzenie, tak jest teraz i ja wybieram, jak się zachowam. Gdy opierasz się rzeczywistości, cierpisz podwójnie, ból z powodu zdarzenia łączy się z bólem buntu. A kiedy przyjmujesz rzeczywistość, nawet tę najtrudniejszą, robisz miejsce na działanie z jasnością. Przestajesz walczyć z tym, co już się zdarzyło i zaczynasz działać od teraz. Pomyśl o powodzi. Możesz krzyczeć, rozpaczać, przeklinać deszcz, ale woda wciąż będzie się podnosić. Albo możesz powiedzieć, woda się podnosi, muszę chronić to, co mogę. To różnica między biernym oporem a aktywną akceptacją. Pierwsze paraliżuje. Drugie pobudza. Pierwsze rodzi rozpacz. Drugie mobilizuje wewnętrzną siłę. Akceptacja to nie rezygnacja, to zaprzestanie marnowania energii na to, czego nie da się zmienić, i odwaga, by zadziałać tam, gdzie to możliwe. I ta praktyka uczy nas potężnej lekcji o pokorze i wielkości. Pokory, by uznać, że istnieją siły większe od nas, natura, czas, przeznaczenie. I wielkości, by nie czuć się ofiarami tych sił, ale raczej bohaterami naszej odpowiedzi wobec nich. Marek Aureliusz, cesarz Rzymu, mawiał, kochaj to, co ci się przydarza i zostało ci przeznaczone. Co mogłoby lepiej pasować do twoich potrzeb? Postrzegał akceptację jako akt miłości do własnego losu, to, co stoicy nazywali amor fati, miłością do losu. Ale uwaga, akceptacja tego, czego nie można zmienić, nie oznacza akceptowania wszystkiego. Nie musisz akceptować złego traktowania, niesprawiedliwości, nałogów, przemocy. To są obszary, w których twoje działanie jest konieczne. Stoicy proponują, abyś stał się mistrzem rozróżniania. Czy to jest w moich rękach? Jeśli tak, działam.
Jeśli nie, akceptuję. I to rozróżnienie jest wyzwalające. Powstrzymuje cię przed marnowaniem życia na próbę kontrolowania tego, co jest niekontrolowalne, i zaprasza cię do rozkwitu tam, gdzie masz wpływ. Teraz zastanów się ze mną, co w twoim życiu opierasz się zaakceptowaniu? Koniec, którego nie chciałeś? Strata, która wydawała się niesprawiedliwa? Błąd, którego nie da się cofnąć? Zamiast dalej walczyć z tym, co nieodwracalne, możesz wybrać przyjęcie tego i zapytać, a teraz, co mogę z tym zrobić? To proste pytanie wyciąga cię z emocjonalnego zastoju i kieruje na drogę odbudowy. Zostaw w komentarzach, jaką sytuację czujesz, że musisz zaakceptować, by ruszyć dalej? Twój głos może zabrzmieć w kimś, kto przeżywa dokładnie ten sam ból. I razem, w tej przestrzeni stoickiej refleksji, możemy przypominać sobie nawzajem, że akceptacja to nie to samo co rezygnacja, to tak naprawdę pierwszy krok do zwycięstwa. W następnym bloku przyjrzymy się jednej z najbardziej zapomnianych, ale najpotężniejszych cnót w czasach kryzysu, cichej wytrwałości. Bo czasem sekret przetrwania burzy nie polega na walce z nią, ale na tym, by pozostać na nogach, nawet gdy świat zdaje się walić. Wyobraź sobie zapaloną świecę pośrodku burzy. Wiatr wieje silnie, deszcz pada rzęsiście, a mimo to ten płomień trwa. Mały, być może, ale stały. Taka właśnie jest stoicka wytrwałość, cicha, stała, niewidoczna dla świata, ale niezwykle potężna. Gdy wszystko wokół zdaje się zapraszać się do poddania się, to właśnie wtedy ta cnota wchodzi do gry. I nie jest to wytrwałość oparta na ślepej uporze, ale na jasności celu i połączeniu z tym, co naprawdę się liczy. Seneka mówił, żaden wiatr nie sprzyja temu, kto nie wie, dokąd zmierza. W czasach kryzysu wielu traci kierunek, bo nigdy jasno go nie określili. Łatwo się zagubić, gdy ból doskwiera, gdy chaos sięga zenitu. Ale stoik nie podąża za kaprysami okoliczności zewnętrznych, on trwa dzięki wewnętrznym zasadom, które go prowadzą. Wie, że przeciwności są częścią drogi, a nie sygnałem, by zawrócić. I tu pojawia się zasadnicza różnica między filozofią stoicką a wieloma współczesnymi przekazami z zakresu rozwoju osobistego. Stoicy nie obiecują skrótów, nie mówią, że wszystko będzie łatwe, nie gwarantują życia bez cierpienia. Wręcz przeciwnie, uczą, że ból jest nieunikniony, ale cierpienie może być wyborem. I to właśnie w tym wyborze pojawia się wytrwałość. Iść dalej, nawet gdy stopy krwawią. Wierzyć dalej, nawet gdy wszystko wydaje się niepewne. Kultywować cnotę, nawet gdy świat nagradza tylko występek. Ta wytrwałość nie potrzebuje oklasków. Nie zależy od uznania. To cicha siła, niemal niewidoczna, ale niosąca w sobie moc prawdziwej przemiany. Ile razy chciałeś zrezygnować z czegoś ważnego tylko dlatego, że rezultaty nie pojawiały się tak szybko, jak oczekiwałeś? Albo dlatego, że ból wydawał się nie do zniesienia?
Stoik patrzy na takie chwile i mówi do siebie: nie jestem tu dla rezultatu. Jestem tu, ponieważ działanie z odwagą i mądrością jest słuszne. A ten wybór, nawet bez gwarancji zwycięstwa, już jest formą zwycięstwa. Marek Aureliusz, wśród wojen, strat i presji imperium, napisał: jeśli to jest do zniesienia, to znieś to. Przestań się skarżyć. Może to brzmieć surowo, ale to zdanie zawiera klucz. Przypomina nam, że mamy w sobie więcej siły, niż nam się wydaje. Że jesteśmy zdolni znieść znacznie więcej, niż sądzimy. Ale by to zrobić, musimy uciszyć wewnętrzny hałas, który nas osłabia. Hałas użalania się nad sobą, pośpiechu, porównań, samolitości. Stoik pielęgnuje wewnętrzną ciszę, by słyszeć własny rozum. Pozostaje skupiony, nawet gdy wszystko wokół krzyczy. Ta cicha siła nie zaprzecza emocjom. Ona je przyjmuje, ale nie pozwala im przejąć kontroli. Wytrwałość to nie tłumienie smutku czy złości, to ich uznanie i podążanie dalej, mimo ich obecności. To rodzaj siły, której nie widać w mediach społecznościowych, ale która buduje charakter. To rodzaj odwagi, której nikt nie widzi, ale która zmienia życie. Teraz zatrzymaj się na chwilę i spójrz na swoją własną drogę. Ile bitew stoczyłeś w milczeniu? Ile nocy, w których chciałeś się poddać, ale zdecydowałeś iść dalej? Może nikt nie dostrzegł twojej walki. Może nawet ty sam nie doceniłeś swojej wytrwałości. Ale dziś zapraszam cię, abyś uczcił to milczenie. Abyś uznał, że każdy krok, nawet w bólu, był zwycięstwem. Że twoja wytrwałość, choć wydawała się niewielka, była wielka. Powiedz mi w komentarzach, w jakiej dziedzinie swojego życia czujesz, że musisz wytrwać bardziej? Gdzie jesteś wystawiany na próbę, by zachować wiarę, nawet bez widocznych rezultatów? Twoja historia może być tchnieniem nadziei dla kogoś, kto stoi na krawędzi załamania. Pamiętaj, nie ma wzrostu bez cierpliwości i nie ma cnoty bez stałości. Płomień pozostaje zapalony, ponieważ choć mały, odmawia zgaśnięcia. W następnym i ostatnim bloku zbierzemy wszystkie te nauki, ujawnimy trzynastą zasadę stoicką, która łączy wszystkie poprzednie, szerszą wizję kogoś, kto decyduje się wzrastać nawet poprzez ból. Przygotuj się na zakończenie tej podróży z jasnością, celem i inspiracją, która może odmienić twój sposób życia. Doszliśmy do kulminacyjnego punktu tej podróży, trzynasta zasada stoicka, by zachować spokój w obliczu kryzysu. I być może jest ona najtrudniejsza ze wszystkich, właśnie dlatego, że wydaje się najprostsza, żyć z celem, nawet gdy wszystko się wali. Filozofia stoicka nie narodziła się w wygodnych salonach teorii, lecz w ogniu trudności, na rozdrożach duszy, w ruinach pewności. Dlatego jej największym przesłaniem nie jest jedynie przetrwać chaos, ale uczynić go paliwem do życia bardziej uczciwego, świadomego, głębokiego.
Żyć z celem to nie znaczy budzić się każdego dnia z gotowymi odpowiedziami. To znaczy budzić się z gotowością, by zadawać właściwe pytania. To opór wobec pokusy życia na autopilocie, bez refleksji, tylko reagując. To codzienny wybór cnoty zamiast impulsu. Stoik budzi się z pytaniem wyrytym w duszy: jak mogę dziś być użyteczny? Jak mogę żyć zgodnie z moimi zasadami, nawet jeśli wszystko wokół wydaje się nie tak? Ta szersza wizja nie rodzi się z wygody. Rodzi się z utraty, z frustracji, z milczenia, którego nikt nie słyszy. Marek Aureliusz, cesarz Rzymu i jeden z największych przedstawicieli stoicyzmu, pisał swoje rozmyślania nie dla świata, lecz dla siebie w chwilach samotności i konfliktu. Wiedział, że jedyną rzeczą, nad którą naprawdę mamy kontrolę, jest to, jak odpowiadamy na życie. A ta odpowiedź wymaga celu, niewielkiego w oczach świata, lecz prawdziwego w oczach duszy. I jaki jest ten cel? Żyć w sposób prosty, sprawiedliwy, odważny. Służyć światu bez oczekiwania nagrody. Kochać prawdę bardziej niż wygodę. Być uczciwym, nawet gdy nikt nie patrzy. Działać z dobrocią, nawet w obliczu niewdzięczności. To kompas stoika. Bo bez niego każda trudność staje się nie do zniesienia. Ale z nim nawet chaos nabiera sensu. Viktor Frankl, psychiatra i ocalały z obozów koncentracyjnych, powiedział, kto ma swoje dlaczego, zniesie każde jak. Choć nie był stoikiem, jego wizja głęboko rezonuje z naukami stoicyzmu. Bo ostatecznie to nie ból niszczy człowieka, lecz brak sensu. Gdy tracimy powód, dla którego znosimy trudności, wszystko staje się ciężarem. Ale gdy na nowo odkrywamy ten powód, nawet cierpienie nabiera godności. A ty? Czy zatrzymałeś się kiedyś, by zastanowić się, jaki cel podtrzymuje twoje życie, zwłaszcza w ciemne dni? Co sprawia, że wstajesz z łóżka, gdy wszystko się wali? Jakiej wartości nie porzucisz, nawet jeśli będzie to kosztować aplauz, pieniądze czy bezpieczeństwo? Odpowiedzi na te pytania mogą być niewygodne, ale są też wyzwalające. Bo prawdziwy cel nie jest obietnicą szczęścia. Jest kotwicą, która nie pozwala ci utonąć w pustce. Stoik uczy się żyć z lekkością, nawet gdy dźwiga ciężkie odpowiedzialności. Uczy się uśmiechać, nawet z bólem w sercu. Uczy się milczeć, gdy świat tylko krzyczy. Bo wie, że jest tu po coś więcej niż tylko przetrwać. Jest tu, by służyć dobru, rozwijać się w cnocie, być świadomą obecnością pośród chaosu. To jest misja. I choć trudna, jest piękna. Bo zamienia ból w mądrość, słabość w siłę, a chaos w sens. W tym momencie filmu kieruję do ciebie zaproszenie, spójrz na swoje życie jako całość. Spójrz na swoje wyzwania, swoje bóle, swoje ciche zwycięstwa. Spójrz z uczciwością i zapytaj siebie, czy żyję zgodnie z tym, co naprawdę ma dla mnie znaczenie?
Czy tylko reaguję i próbuję przetrwać? Jeśli ta odpowiedź się zaniepokoi, to dobrze. Dyskomfort to pierwszy krok ku zmianie. Podziel się w komentarzach tym, co odkryłeś dzięki tej refleksji. Twoja prawda może rozświetlić drogę innym. I zanim zakończę, chcę Ci przypomnieć, jesteś silniejszy, niż myślisz. Bardziej odporny, niż sobie wyobrażasz. I mądrzejszy, niż wierzysz. Kryzys może być punktem załamania, ale może też być początkiem przemiany. Wybór należy do ciebie. Możesz powtarzać stare schematy lub tworzyć nowe odpowiedzi. Możesz skryć się w strachu albo iść naprzód z odwagą. Możesz być rządzony przez emocje lub uczynić z nich swoich sprzymierzeńców. Jeśli ten film przemówił do ciebie, jeśli coś cię głęboko poruszyło, jeśli coś w tobie się obudziło, nie pozwól, by ta iskra zgasła. Zasubskrybuj kanał Filozofia Stoicka, włącz powiadomienia i podziel się tym materiałem z kimś, kto przechodzi trudny czas. Razem możemy zbudować społeczność świadomości, mądrości i rozwoju. Społeczność, w której kryzysy nas nie niszczą, one nas oczyszczają. I pamiętaj zawsze, nie jesteś sam. Wszyscy przechodzimy przez własne burze. Ale gdy decydujemy się żyć z celem, nawet pośród chaosu, życie przestaje być tylko walką o przetrwanie, staje się stoicką podróżą ku prawdziwej przemianie.